Za naszym atamanem to nawet z diabłem kompania by poszła na szantę.
Nie ma to jak w kompanii.
Wina, wina, wina dajcie!
Taka sytuacja. O, kogo ja widzę? Wiedźmin, co połknął kij od szczotki, co słychać? Co ci to na gębie wyrosło? Jakiegoś ofirskiego syfa złapałeś?
Tak jakby. Wiecie, że dworek wam się pali?
To? A, tak. Wiesz, jak to jest. Uczta trwała, były tańce, hulanki, swawole. <laughs> I trochę nas poniosło.
Właśnie widzę. Gdzie Olgierd?
A bo ja wiem, no, gdzieś się tu pewnie kręci.
Nie, błagam, nie! Zawrzyj gębę.
Wypuśćcie mnie! Zostawcie!
Stul pysk!
Jadłem z wami! Piłem i wojowałem! A, a wy mnie teraz zabić chcecie? Mnie! Jednym z was jestem!
Może i byłeś, ale już nie jesteś.
Czym wam zawinił?
A co cię to obchodzi? Nie twoja rzecz!
O, czemu od razu tak ostro?
Głuchy jesteś! Zabieraj się stąd, odmieńcu!
Chciałem się tylko dowiedzieć, co się tutaj dzieje.
Ale się nie dowiesz! Wypierdalaj!
Pójdę, jak mi powiecie.
Co za upierdliwy kutas. Ataman kazał go zgładzić!
Masz swoją odpowiedź. Zadowolony jesteś? To zabieraj się stąd, bo mamy tu robotę.
Słyszę, że Olgierd kazał go zabić, ale ciągle nie wiem dlaczego.
A co cię to w ogóle obchodzi?
W zasadzie nic. Z ciekawości pytam.
Złamał szlachecki kodeks. Za to jest tylko jedna kara. Śmierć!
Co tu się dzieje? Jeszcze z nim nie skończyliście? Uszy mi więdną od tego wrzasku. O, Geralt, jesteś tu. Znaczy poradziłeś sobie w kanałach. Czy jeszcze tam nie byłeś?
Zabiłeś mojego ojca!
Nie. To nie ja.
Łżesz, skurwysynu!
To ten człowiek go zabił. Sam. Bez mojej wiedzy. Bo się wściekł, że twój ojciec odmówił nam gościny. Za tę samowolkę i uchybienie szlacheckiemu kodeksowi został stracony. Co jeszcze mógłbym zrobić? Zabrać ją. No, na czym to skończyliśmy?
Po co to przedstawienie?
Eee, tam zaraz przedstawienie. Człowiek musi się czasem zdobyć na odrobinę szaleństwa, żeby poczuć, że jeszcze żyje. Po tym, co masz na twarzy, widzę, że rozumiesz, o czym mówię.
Jesteś nieśmiertelny?
Zależy, co przez to rozumiesz. Tak, nie można mnie zabić. Ale to wcale nie takie przyjemne, jak się niektórym wydaje. To, że nie możesz umrzeć, nie znaczy, że żyjesz pełnią życia.
To klątwa?
Klątwa? Nie, chyba nie. Powiem ci tak, trzeba uważać, czego sobie życzysz, bo może się spełnić, a ty musisz się borykać ze skutkami.
Chyba nie nadążam.
Kiedy wiesz, że ciężko cię skrzywdzić, ciągle gonisz za nowymi przeżyciami, aż w końcu dochodzisz do momentu, w którym wszystko wydaje ci się nudne i monotonne. Sztuka polega na tym, żeby przekroczyć ten punkt i iść dalej, odkrywać nowe możliwości.
Wiesz, co to jest?
Pewności nie mam, ale się domyślam. Zadałeś się z niebezpiecznym człowiekiem, Wiedźminie.
Zabiłem bestię z kanałów.
No to powinszować. Należy ci się nagroda. Możesz sobie też wziąć coś z domu, jeśli znajdziesz cokolwiek całego. Trudna walka?
Kiedy rozprułem jej brzuch, zamieniła się w człowieka. Wiedziałeś, że tak będzie?
Oczywiście, że wiedział. Inaczej by cię w to nie wciągał.
Gaunter O'Dim. Przyszedłeś mnie oczerniać?
Nie. Przyszedłem odebrać dług.
Wiesz, że wcześniej musisz.
Spełnić trzy twoje prośby i mieć pomocnika. Wiem, oto Geralt z Rivii.
Nie tak szybko. Jeszcze się na nic nie zgodziłem.
Ale zrobisz to, jestem pewien. Czy wiedziałeś, że to Olgierd zamienił ofirskiego księcia w ropuchę? Nie wspomniał o tym? Cóż, w takim razie pozwól, że ja ci opowiem. To bardzo wciągająca historia. Olgierd kochał się kiedyś w pięknej dziewczynie. Miała na imię Iris. Jej rodzice wybrali jednak na zięcia ofirskiego księcia. Wówczas Olgierd znienawidził nieszczęśnika. Najpierw chciał go zabić, ale uznał, że to zbyt proste, dlatego skazał go na cierpienie, nędzny żywot w skórze ropuchy. A kiedy znudził się jego męką, postanowił z nim skończyć twoimi rękoma.
Przypomnij mi o Dim. Kto ma wypełnić moje trzy ostatnie prośby?
Mój pomocnik, Geralt.
No to zabieraj się stąd. Nie chcę oglądać twojej gęby dłużej niż muszę. Chodź.
Dokąd?
Do stajni. Moja kompania już szykuje się do drogi.
To, co mówił o księciu, to prawda? To ty zamieniłeś go w ropuchę?
Może ja, a może ten ofirski paniczek po prostu się czegoś nażarł. Z nimi to nigdy nic nie wiadomo.
Nie znam potrawy, która zamieniałaby ludzi w potwory.
No, to może się opił. Rzuciłem klątwę z zemsty i wielkiej rozpaczy. Byłem wtedy innym człowiekiem. Wykrzyczałem ją w gniewie. Nawet nie pomyślałem, że może się spełnić. Było, minęło, na co drążyć.
Czemu nie powiedziałeś prawdy o potworze z kanałów? Chciałeś się zabawić moim kosztem?
A skąd mogłem wiedzieć, że to ty przyjmiesz zlecenie? Chciałem po prostu, żeby ktoś zabił ropuchę. Kiedy w moim progu stanął Wiedźmin, pomyślałem, że to nawet lepiej. W końcu po to was szkolą.
Być może dałoby się go odczarować.
Może tak, a może nie. Zresztą po co?
Bo to człowiek.
Cholerny ofirski kundel, nie człowiek. Tacy jak on nie zasługują na życie.
Najwyraźniej macie z panem Lusterko jakiś zatarg, a ja nie chcę się w to mieszać.
Już się wmieszałeś. Pewnie coś dla ciebie zrobił i chce, żebyś spłacił dług. Zgadłem?
Tak.
No to nie uwolnisz się od niego, póki tego nie zrobisz. Ale spokojna głowa. Wymyślę ci takie zadania, że ich nie wypełnisz. Choćbyś się wściekł. W ten sposób ty będziesz kryty, bo próbowałeś, a ja będę sobie żył spokojnie, póki pan Lusterko nie znajdzie kolejnego pomocnika.
Chyba najlepiej będzie, jak spytam wprost. Co mam dla ciebie zrobić?
Hmm. Niech pomyślę. Aktualnie nie mamy dachu nad głową, więc może dobrze by było od tego zacząć. Przynieś mi dom Maksymiliana Borsodiego.
Dom?
Co się tak dziwisz? Muszę przecież gdzieś mieszkać, prawda? A cóż to ma być? Czy bogowie cię opuścili? Brudnego konia chcesz dosiąść? Idźże mi stąd, niecnoto! Wiesz, co by ci zrobił Witold, jakby coś takiego zobaczył?
Wiem. Witold?
Mój brat. Zdarzało mu się śmierdzieć jak trzydniowe onuce, ale jego wierzchowce zawsze wyglądały, jakby szły na paradę. Ech, nikt się nie umiał zabawić tak jak Witold. Niestety ostatnio bawi się jakby mniej. Dlatego odnajdziesz go i sprawisz, żeby wyhulał się za wszystkie czasy.
Jasne, nie ma problemu. A trzecie życzenie?
Zajmij się najpierw tymi dwoma, a potem pogadamy o trzecim.
Masz dla mnie jakieś wskazówki? Dokąd iść? Od czego zacząć?
Chyba zwariowałeś. Nie mam zamiaru ci niczego ułatwiać.
Kiedy już wypełnię zadania, gdzie mam cię szukać?
Nie wiem, jakie rozrywki szykuje dla mnie moja wesoła kompania, ale powiedzmy, że spotkamy się w karczmie w Oxenfurcie, w Alchemii.
Niech będzie. Do zobaczenia. Z bratem powinno pójść łatwo, ale ten dom, zaraza. Jak ja mam mu przynieść dom?
Szczerze mówiąc, o dom bym się nie martwił. Trudniej będzie z bratem.
Miło, że na mnie zaczekałeś.
Nie mogłem zostawić mojego pomocnika na pastwę losu.
Ponoć to ja mam wypełnić prośbę Olgierda.
Tak mówi kontrakt, ale nigdzie nie wspomina o tym, że nie mogę ci pomagać. A coś mi się zdaje, że przy tych dwóch zadaniach będziesz potrzebował mojej pomocy.
Nie wiem, jak miałbym przynieść Olgierdowi dom Borsodiego.
Jedyni Borsodi w okolicy, jakich znam, prowadzą dom aukcyjny w Oxenfurcie.
Kojarzę. Kiedyś dawno temu chcieli zlicytować moje miecze, ale wtedy aukcje odbywały się w Novigradzie.
Musieli się przenieść. Pewnie będziesz ich miał okazję o to zapytać.
No dobrze, pójdę tam. I co dalej?
Nie wiem. Może na miejscu przyjdzie ci coś do głowy. Aha, i weź ze sobą gotówkę w sporych ilościach. Mam przeczucie, że może ci się przydać.
Czemu z bratem Olgierda ma mi pójść trudniej?
Bo nie żyje od dobrych kilku lat.
Uuu, na nekromancję się nie pisałem.
Nekromancja to nie jedyny sposób, żeby przywrócić kogoś do życia. Jest jeszcze rytuał przywołania.
To jak wybór między dżumą a cholerą. Poza tym potrzebowałbym krwi przywoływanego.
Krwi, owszem, przywoływanego, niekoniecznie. Trzymaj.
Skąd to masz?
Geralt, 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 strasznie jesteś dociekliwy. Załóż, że to krew Evereców i odpraw rytuał.
A gdzie znajdę tego Witolda?
Nie mogę robić wszystkiego za ciebie, pogłówkuj trochę. Ród von Everec był słynny w tych stronach. Na pewno znasz kogoś, kto o nich słyszał. Na przykład tę przemiłą, rudowłosą osóbkę, panią doktor, zdaje się. Wiesz, o kogo mi chodzi.
Ech, nie pozostaje mi nic innego, jak wziąć się do roboty.
Trochę więcej entuzjazmu. Możesz się przy tym świetnie bawić.
Aha, już nie mogę się doczekać. Gdybym potrzebował pomocy, gdzie mogę cię znaleźć?
To ja cię znajdę. Powodzenia, Geralt.
Zbadałam próbki śluzu. Myślę, że potrafię znaleźć antidotum.
To dobrze. Zaraza w armii bywa bardziej niebezpieczna od najgroźniejszego wroga. Twoje zasługi nie będą zapomniane.
I dostanę medal w kształcie ropuchy?
Nie mamy takiego medalu.
Geralt? Nic ci nie jest? Co ty masz na twarzy?
Długa historia.
<clears throat> My tu czekamy, poopowiadacie sobie później.
Yy, tak, dobrze. Idę przygotować antidotum. To długo nie potrwa.
Ładniutka ta medyczka, zupełnie nie wygląda jak uczona.
Według ciebie wszystkie uczone kobiety są brzydkie?
No, czym jak czym, ale urodą nie grzeszą. No co, nie jest tak?
A jakże? Brzydka jedna w jedną.
Paskudne, że nawet kijem by człowiek nie tknął.
Ale ta jest inna, wyjątkowa.
Szczęściarz z ciebie, Wiedźminie. Widziałem, jak na ciebie patrzyła, całkiem inaczej niż na mnie. Dobrze mówię? Przyznaj się, tobie też się podoba, co?
Tylko ślepcowi by się nie podobała.
No wiadomo, a Wiedźminy mają ponoć zmysły wyostrzone. <laughs>
Macie tu lekarstwo. To silny koncentrat, dlatego uważajcie z dawkowaniem. Każdemu choremu zaaplikujcie po dwie krople do posiłku trzy razy dziennie. W trzy, góra cztery dni powinno być po zatruciu.
Dziękuję w imieniu Redanii.
A więc służysz teraz Redańczykom.
Służę ludziom, leczę ich. Tak się złożyło, że po redańskiej stronie. Ale Nilfgaardczykom też udzieliłabym pomocy. Tak samo Kaedweńczykom, Temerczykom, elfom, krasnoludom czy niziołkom. Przecież mnie znasz.
Pomijając incydent w kanałach, ostatni raz widzieliśmy się... Hm, chyba w Wyzimie.
Hmm, tak, tak, wtedy kiedy szalała tam Katriona.
Mam wrażenie, jakby to było sto lat temu. Co się z tobą działo?
Cóż, wyjechałam z Wyzimy i wróciłam do Oxenfurtu. Zrobiłam doktorat, a potem otworzyłam własną praktykę.
A kiedy zaczęła się wojna, siłą wcielili mnie do sztabu medycznego redańskiej armii.
No tak, to bardzo podobne do Radowida.
Cóż, <laughs> nie narzekam. Odkąd walki ustały, znów mieszkam u siebie i, co najważniejsze, leczę ludzi. Ale zawsze muszę być gotowa, że Redańczycy przyjdą do mnie z jakimś arcyważnym zadaniem.
Tym razem ja potrzebuję twojej pomocy.
Domyśliłam się, że nie odwiedziłeś mnie z czystej sympatii. Mów, co cię sprowadza. To ma jakiś związek ze znamieniem na twojej twarzy? A, no i musisz mi opowiedzieć, co się wydarzyło w kanałach.
Od czego by tu zacząć? Okazało się, że potwór z kanałów naprawdę był ropuchą, a ropucha naprawdę była królewiczem, do tego z Ofiru.
Aha, a ja jestem kowirską księżniczką.
To najprawdziwsza prawda, przysięgam. Kiedy zabiłem ropuchę, zjawili się ofirscy żołnierze na czele z czarodziejem i mnie pojmali. Z opresji uratował mnie niejaki Gaunter O'Dim.
Hmm, kto to?
Sam nie wiem do końca. Pomógł mi wydostać się z tarapatów i teraz oczekuję, że w zamian spełnię trzy prośby pewnego szlachcica. Na początek mam przywołać ducha jego brata i sprawić, żeby wybawił się za wszystkie czasy.
Duch ma się bawić? Jak chcesz to zrobić?
Na razie się o to nie martwię. Najpierw muszę znaleźć jego grób i go przywołać, a potem zobaczymy.
Chyba nie myślisz o nekromancji. To niesamowicie ryzykowne. W grę wchodzi wyższa magia.
O'Dim powiedział mi, co należy zrobić, żeby załatwić sprawę bez pomocy czarodziejek. Dał mi, powiedzmy, preparat, który umożliwi przywołanie ducha. Będę też potrzebował kadzielnicy.
Kadzielnicę da się załatwić. Jest w magazynie uniwersyteckim. Mogę ci przynieść.
Dzięki.
Nie ma za co. Ale i tak mi się to nie podoba.
Też nie jestem zachwycony, ale nie mam wyjścia. Muszę przywołać tego ducha.
Rozumiem. Kto to?
Brat Olgierda von Everec.
Von Everec. Hmm. Na trzecim roku musieliśmy wybrać jakiś fakultet. Miałam do wyboru złote myśli hierarchów albo słynne rody Redanii. Wybrałam to drugie. Jest!
Von Ejegrid, von Esteken... Von Everec! Hmm. Brat Olgierda miał na imię Witold. Spoczywa w rodzinnej krypcie przy dworze.
Dzięki. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Idę.
Piszą, że ta krypta to prawdziwe dzieło sztuki. Wiesz co? Chętnie zobaczę ją na własne oczy. Przyniosę kadzielnicę, spotkamy się przy wejściu.